Witajcie, moi drodzy. Dziś szczególny odcinek. Mamy specjalnego gościa, moją żonę Basię.
Cześć!
Długo Basi nie było na kanale, ale to nie był przypadek, ponieważ przez ten czas spełnialiśmy pewne ważne dla nas marzenie. Marzenie, którym chcemy się z Wami podzielić. I tym marzeniem jest stworzenie naszej kawy. Bo wiecie, są takie różne w internecie inicjatywy, że napijmy się wspólnie wirtualnej kawki. Tylko prawda jest taka, że taka wirtualna kawka ani nie smakuje, ani nie pachnie i w sumie jak to się napić wirtualnej kawki. Więc pomyśleliśmy z Basią, że chcielibyśmy się z Wami napić kawy, ale wielu z Was jest rozsianych po całej Polsce, po całym świecie i po prostu nie możemy tego realnie zrobić. A więc stworzyliśmy tą kawę, żebyśmy mogli nawet na odległość napić się tej kawy z Wami, no i zaprosić Was do świata psychologii. Bo Basiu, nazwa tej kawy przecież nie jest przypadkowa.
Dokładnie. Nazwa, czyli nastrój na kawę, bierze się z tego, że chcieliśmy połączyć te wartości, które tutaj chcemy szerzyć, więc wiedzę psychologiczną, tak więc ten nastrój jako termin psychologiczny stwierdziliśmy, że właśnie połączymy z kawą.
Tak. I prawdę mówiąc, my jesteśmy psychologami, a więc nie będziemy się zajmować sprzedażą kawy i zastanawialiśmy się, jak zaprosimy Was do tego świata psychologii, kawy i stwierdziliśmy, że po prostu musimy zrobić Klub Przyjaciół Psychologii. Czyli kawa będzie dla nas takim symbolem, takim biletem wstępu, czymś ekskluzywnym, tylko dla osób, które będą naszymi klubowiczami. I teraz już mogę Wam zdradzić, że pierwsza ta część tej kawy, którą mamy zamówionych, to jest tylko 80 sztuk, a więc mamy 80 biletów wstępu do naszego klubu Przyjaciół Psychologii. I porozmawiajmy o tym, czym jest Klub Przyjaciół Psychologii, bo prawda jest taka, że ten klub jest bardzo specyficzny, bo ta kawa jako symbol jest specyficzna, dlatego że ma symbolizować nam, żeby czerpać w życiu radość. Dlaczego kawa dla Ciebie jest takim symbolem, że no, ona daje nam w życiu radość?
Dla mnie kawa jest symbolem takich przyjemnych, wspólnych poranków, bo my właśnie w taki sposób zaczynamy praktycznie każdy dzień. Siadamy do tej takiej naszej specjalnej porannej kawki, rozmawiamy o tym, co planujemy na ten dzień, czego spodziewamy się, jakich też miłych wydarzeń chcielibyśmy oczekiwać tego dnia. Więc dla nas właśnie kawa pomaga nam wejść w taki dobry tryb tego dnia, zawsze razem.
Tak, to jest bardzo ciekawe, bo zastanawialiśmy się, co umieścić na tyle tej kawy i stwierdziliśmy, że damy Wam tu takie trzy pytania, trzy podpowiedzi, jak porozmawiać z jakąś bliską osobą. No przecież często jest tak, że nie pijemy tej kawy w samotności, tylko pijemy ją z kimś, z partnerem, partnerką, przyjaciółmi, znajomymi, rodziną i tak dalej. I chodzi o to, że tu mamy takie trzy pytania, które mogą nas zainspirować do ciekawej rozmowy i dlatego ten nastrój na kawę, czyli całe połączenie kawy z psychologią oraz te pytania właśnie mają Was zaprosić trochę do tego świata bardziej refleksyjnego, świata psychologii. I dlatego, jeżeli zastanawiacie się, dla kogo jest w ogóle Klub Przyjaciół Psychologii, To przede wszystkim Klub Przyjaciół Psychologii jest dla osób, które po prostu chcą cieszyć się życiem. Dla nas kawa jest właśnie takim sposobem na to, żeby mieć chociaż małe przyjemności z życia i myślę, że dla wielu z Was też ta kawa, herbatka, inne małe rzeczy, które składają się na takie życiowe przyjemności. I dlatego, jeżeli interesujesz się psychologią, jeżeli chcesz od życia czerpać więcej, chcesz, żeby to życie było bardziej przyjemne, bardziej radosne, no to Klub Przyjaciół Psychologii to jest takie miejsce, w którym znajdziesz też podobne osoby. Pamiętaj, że na ten moment mamy tylko 80 tych naszych symboli biletów wstępu, a więc tylko tyle osób możemy w pierwszej turze zaprosić do naszego klubu. Ale żeby jeszcze Was do tego zachęcić, zastanówmy się nad tą główną ideą, czyli Klub Przyjaciół Psychologii to jest miejsce dla ludzi, którzy chcą cieszyć się życiem. Czyli jak ja to nazwałem, dla ludzi, którzy chcą smakować życie. No bo jednak jeżeli mamy te różne przyjemności, to smakujemy sobie życie. I takie mam dla Ciebie pytanie. Z jakich ostatnio rzeczy cieszysz się najbardziej? Bo to jest fajne, że właśnie zastanawiamy się w tym momencie, bo to, co nas cieszyło rok temu, 2 lata temu, 5 lat temu, może już nas nie cieszy i zastępują to nowe rzeczy. A więc co tak przychodzi Ci do głowy, Basiu, co teraz Cię cieszy?
Mhm. No ja ostatnio tak mocno eksploruję i tutaj doświadczam nowego dla mnie świata, czyli gotowania, pieczenia i to są takie bardzo proste radości, to są takie małe rzeczy, które mnie cieszą, bo to jest coś dla mnie zupełnie nowego. I teraz to, co jest dla mnie takim obszarem trochę badań wręcz jak na psychologa przystało, <laughs> to jak psycholog gotuje, to nigdy nie jest tylko ta prosta czynność, ale zawsze jest troszkę tego drugiego dna. W moim przypadku jest tak, że ja właśnie cieszę się tym procesem. Odkrywam nieznane i widzę, że jest tutaj sporo takich elementów też psychologii w takim procesie dość trywialnym, jakim jest gotowanie czy pieczenie, bo to jest w pewien sposób zapoznanie się z nieznanym, czasami zaakceptowanie porażki. To jest też uzyskanie spokoju, bo ten proces właśnie może być też błogi, czasami powolny, ale to jest też tak, że nigdy nie wiemy, do czego nas tutaj zaprowadzi ta przygoda, bo z jednej strony mamy instrukcję pod tytułem piec tyle i tyle czasu, ale z drugiej strony do uzyskania złotego koloru, więc tutaj to jest takie moje małe psychologiczne, kuchenne laboratorium.
Ja też się zastanawiałem, jak odpowiem na to pytanie, no bo tak rozmawialiśmy na ten temat, jak to wideo dla Was przygotujemy, o tych rzeczach, które nas cieszą w życiu, no bo jednak to jest główny motyw tego, po co powstał Klub Przyjaciół Psychologii, bo powstał właśnie dla takich osób, które chcą cieszyć się życiem.
I ja, zastanawiając się nad tym, co ostatnio cieszy mnie w życiu, to stwierdziłem, że cieszy mnie nagrywanie takich materiałów dla Was, materiałów edukacyjnych łączących psychologię, rozwój osobisty, różne rzeczy, którymi się interesuję, ale cieszy mnie to dlatego, że dzięki temu, że przekazuję Wam wiedzę, to w mojej głowie też ta wiedza się w pewien sposób układa. Już mam różne pomysły, jak to wykorzystać, na przykład odnośnie książek, które planujemy wspólnie napisać, ale dzięki temu, że uczę innych, tak naprawdę rozwijam siebie i to jest dla mnie niesamowite, ponieważ ten proces pracy przed kamerą, nagrywania, to było zawsze dla mnie tak trudne, że teraz w momencie, kiedy się z tego cieszę, tak jakby zupełnie inaczej patrzę na ten proces. A co ty jeszcze dorzucisz od siebie, jeżeli chodzi o takie cieszenie się życiem?
Ja tutaj chciałam powiedzieć o planach, a zwłaszcza wspólnych przyjemnościach. Bo ja tutaj bardzo lubię takie nasze plany first minute, czyli takie z dużym wyprzedzeniem. I to mogą być rzeczy znowu małe i duże, takie bardzo też trywialne. O połączeniu marzeń, szczęścia i oczekiwania będziemy też mówić w materiale na moim kanale, ale ja myślę, że warto doceniać nawet takie rzeczy jak wspólne wyjścia, czy to do ulubionej restauracji, czy to właśnie jakieś takie chwile, które trochę wykradamy sobie w tym życiu codziennym. Ja też bardzo doceniam takie nasze przedsięwzięcia, czy to biznesowe, czy to właśnie takie tutaj psychologiczne inicjatywy. Cieszę się, że chcesz robić to wspólnie, nie biorę tego za pewnik i doceniam właśnie każdą taką naszą, no każdą taką wspólną chwilę i te plany, które mamy. No bo prawda jest taka, że gdyby nie taka pewna rozmowa nasza w maju, to nie byłoby nas tutaj dzisiaj i nie powstałby ten Klub Przyjaciół Psychologii, o których dzisiaj mówimy.
Bardzo jestem zadowolony, że powiedziałaś o tym planowaniu, ponieważ ja tak naprawdę planowania nauczyłem się od ciebie. Ja byłem raczej osobą, która żyła trochę z dnia na dzień, ale dzięki tobie, dzięki relacji z tobą, nauczyłem się właśnie planować i teraz dostrzegam, jak te plany w życiu są ważne i jak ten moment, że mamy na co czekać w swoim życiu, jest ważny, bo mamy o czym rozmawiać. Ja teraz sobie pomyślałem o tym, co mówiłaś, że planujemy teraz Sylwestra, że to było ważne dla nas wydarzenie. Wiecie, co się działo w ostatnim czasie, po prostu nie było takich wyjść. Natomiast teraz chcieliśmy właśnie gdzieś wyjść, zrobić sobie tą przyjemność i to też ten plan się zmienił, ewoluował. Zupełnie przez przypadek zaczęliśmy rozmawiać z przyjaciółmi, którzy też chcą iść na tą imprezę i nasz plan, który już nas cieszył, teraz nas cieszy jeszcze bardziej i to jest bardzo ciekawe, bo bez podjęcia takiej decyzji, bez zaplanowania czegoś, jak ci przyjaciele by się odezwali, czy mamy jakiś plan, czy nie, to by się wszystko gdzieś rozmyło. A tak to był konkretny plan, konkretne oczekiwanie i teraz nie tylko my czekamy na te wydarzenie, ale też czeka grono naszych znajomych, grono przyjaciół, z którymi będziemy wspólnie się cieszyć i to jest właśnie fajne w planowaniu, że jest jakaś inicjatywa, która się rozwija, ale mamy konkretny termin. Rozmawiamy o tym właśnie, że tak to będzie, planujemy to, ale później mamy te wspomnienia. Zobacz, ile my czasu wspominamy różne nasze wyjazdy, takie rzeczy, których doświadczyliśmy, spektakle, na których byliśmy w teatrze No bo to są rzeczy, które po prostu przeżywaliśmy i do których wracamy. I takie wspomnienia warto mieć, bo to naprawdę łączy ludzi w związku. Kolejna rzecz, która mnie cieszy, też trochę połączona z tym, o czym mówiliśmy, to jest pewien powrót, pewne wspomnienia. I mam tutaj na myśli, że ostatnio mam taki czas, że sięgam po książki i po audiobooki szczególnie, które już słuchałem, których już czytałem, ale wracam do tych książek, do tych materiałów z tym nowym nastawieniem i widzę, jak te książki na mnie wpłynęły, ale jak ja odbieram je w tym momencie inaczej w swoim życiu. I to jest niesamowite, że zawsze tak pędziłem, a nowe materiały, coś poczytać, coś posłuchać, a teraz wracam do pewnych rzeczy i cieszę się na taki podwójny sposób, że te materiały nadal do mnie trafiają, ale że trafiają do mnie w zupełnie inny sposób. To jest niesamowite, bo ja nie wracałem do takich książek, a teraz to robię z ogromną przyjemnością i teraz mam taką dużą trudność, żeby zacząć nową pozycję, bo mam tyle jeszcze rzeczy, które chciałbym jeszcze raz sobie powtórzyć, ale zobaczyć z tym nowym nastawieniem do życia, jak ja to odbiorę, bo wtedy dzięki temu, że właśnie wracam do tych materiałów, widzę swoją zmianę, swój rozwój, swój etap, który jest w moim życiu.
Moją kolejną taką prostą przyjemnością jest taki dzień, który sama dla siebie nazwałam Dzień bez zegarka. I już mówię, o co chodzi. Jest to taka inicjatywa, taki czas dla mnie, kiedy ja najzwyczajniej nie mam na swoim nadgarstku zegarka. I wiem, że jest to sytuacja wyjątkowa, bo na co dzień pracując z klientami zawsze ten zegarek jest i tutaj punktualność to kwestia kluczowa, to jest coś, co bardzo tutaj pilnuję. Więc punktualność jest też dla mnie takim wyrazem szacunku i wymagania od siebie tutaj jako pierwszej. Więc dzień bez zegarka kojarzy mi się z wolnością, kojarzy mi się właśnie z takim brakiem obowiązków zawodowych. I teraz bez względu na to, jak lubimy swoją pracę, osobiście uważam, że warto mieć taką przestrzeń, kiedy właśnie robimy jakiś wyjątek, kiedy mamy jakiś taki symbol, który właśnie po usunięciu go wiemy, że ten dzień w jakiś sposób jest specjalny. Dla mnie właśnie ten dzień bez zegarka, czyli inicjatywa, gdzie ja zupełnie nie muszę się spieszyć, jest taką przestrzenią, jest wolnością i jest tym czymś, co już nie ustawia mi dnia. Bo ja wiem, że tutaj nie mam żadnych zobowiązań, jest czymś taką przeciwwagą dla tych moich codziennych obowiązków, więc zdecydowanie taka właśnie moja tutaj wewnętrzna umowa jest czymś, co daje mi dużo przyjemności, bo wiem, że to jest dzień, który jest wyłącznie dla mnie.
Bardzo ciekawe to, co mówisz, jak wsłuchałem się w to wszystko, To tak pomyślałem, że w tak wielu kwestiach jesteśmy do siebie podobni, ale też różnimy się w pewnych rzeczach i właśnie ty mi imponujesz zawsze tym, że potrafisz wyznaczać te granice, jeżeli chodzi o oddzielenie życia osobistego od życia zawodowego. I ja naprawdę mogę się wiele w tym obszarze od ciebie nauczyć, bo dla ciebie ta sfera życia osobistego jest tak święta, że bardzo mocno podkreślasz tutaj to włączanie telefonu, ten dzień bez zegarka i to jest bardzo ciekawe i to jest właśnie to, że można się inspirować najbliższą osobą, uczyć się czegoś od niej, mimo tego, że w tym momencie, w takim aspekcie naszego życia nie do końca się to wszystko u nas zgadza.
Mhm.
Ja sobie pomyślałem jeszcze o jednej rzeczy, jeżeli chodzi o podsumowanie tego tematu, z czego czerpiemy radość, z czego jesteśmy szczęśliwi. I ja ostatnio czerpię dużą przyjemność z tego, że czytam wasze komentarze, że pokazujecie mi, że to, co robię, ale też to, co ty robisz, no bo jednak ten twój kanał też dla mnie jest bardzo ważny i pomagam ci go rozwijać, rozwijamy go wspólnie, ty mi pomagasz rozwijać mój kanał, ale że te rzeczy, które robimy, że ta psychologia, którą żyjemy, którą żyjemy na co dzień, którą wprowadzamy do swojego życia, do życia osób, które są nam bliskie, to też jest pomocna dla Was. I że ten pozytywny wpływ na życie innych ludzi to jest coś, co ostatnio bardzo mnie cieszy. Ja Wam na jednym z materiałów mówiłem o tym, o takiej misji, takiej wizji tego, dlaczego ja poszedłem na psychologię. I tam miałem w głowie zawsze takie jedno zdanie, że jeżeli pomogę chociaż jednej osobie w swoim życiu, no to było warto się starać, było warto się uczyć. I myślę, że tych osób jest teraz dużo więcej. I dzięki temu, że mogę ja i Ty oddziaływać na trochę szerszą skalę, po prostu możemy czerpać z tego satysfakcję. Myślę, że to daje duży powód do takiej dumy, do radości, więc myślę, że ten Klub Przyjaciół Psychologii to będzie taki kolejny krok w tym, że możemy wpływać pozytywnie na wasze życie, ale że też wy możecie wpływać pozytywnie na nasze życie, bo ten klub, który stworzyliśmy, to jest pewna idea, pewna myśl, a osoby, które do nas dołączą, tak naprawdę będą pomagały nam to rozwijać. A więc myślę, że teraz jest najlepszy moment, żeby pokazując Wam jeszcze raz ten bilet wstępu, ten symbol naszego klubu, tą pierwszą taką przyjemność poranka, czyli ta nasza filiżanka kawy, no jest ten moment najwłaściwszy, żeby zaprosić Was po prostu do tego Klubu Przyjaciół Psychologii. I pamiętajcie, że każda osoba, która dołączy do Klubu Przyjaciół Psychologii, będzie miała wpływ na to, jak ten klub będzie się rozwijał. Każda osoba, która do nas dołączy, do naszego klubu, zawsze otrzyma od nas kawę. Teraz na ten moment jest to ta kawa, to jest kawa na dobry dzień, ale planujemy też inne smaki kawy i możliwe, że nowi klubowicze będą też dostawali inną kawę, ale pamiętajcie, że bilet wstępu, nasz symbol, nasz początek dnia, ta wspaniała chwila w samotności lub z kimś przy kawie, to jest właśnie to, żeby podkreślać cały czas, że te pozytywy w życiu każdego z nas się pojawiają, żeby z nich czerpać.
Mhm.
A więc każdy dostanie kawę.
Dodatkowo niespodzianka dla pierwszych 10 osób, które do nas dołączą. To będzie moja pierwsza książka, którą Ty zresztą czytałaś w formie audiobooka. Zdradzę Wam sekret, że ten audiobook jest obecnie, cieszy się dużo większym zainteresowaniem niż książka papierowa, co bardzo nas cieszy, bo też wspólnie nagrywaliśmy tego audiobooka. A więc dostaniecie książkę papierową ze specjalną dedykacją pierwsze 10 osób, które dołączy do naszego klubu oraz dodatkowo klub będzie miał swoją własną taką platformę, takie miejsce, gdzie będziemy zamieszczać co miesiąc dodatkowe materiały dla naszych klubowiczów. Będziecie mieli wpływ na to, jakie te materiały będą się pojawiać, ale już mamy pewne propozycje tego, jakie materiały znajdą się w pierwszej kolejności i będą dostępne tylko i wyłącznie dla naszych klubowiczów. Wiem, Basiu, że Ty już przygotowałaś jakiś materiał, już masz zamysł. O czym opowiesz naszym klubowiczom w pierwszej kolejności?
Tak, no ja chciałabym powiedzieć o takich 10 sposobach na to, jak uczyć się nowych rzeczy, ale zwłaszcza posługując się przykładem nauki języka angielskiego. Ja też tworzę kanał psychologiczny, ale na co dzień uczę angielskiego dorosłych, więc chciałabym połączyć te sfery, bo moi widzowie znają mnie jako panią od psychologii, ale na co dzień też działam właśnie z klientami dorosłymi, ucząc ich i prowadząc w tym procesie. Sądzę, że psychologia ma dużą wartość i bardzo pomaga mi właśnie to psychologiczne przygotowanie w procesie trenowania umiejętności językowych i na tym chciałabym się skupić, bo widzę, jak dużą wartość ma właśnie kształcenie się, nabywanie nowych umiejętności, czy to chociażby językowych, ale też ogólnie nowych umiejętności właśnie w tym dobrostanie i takim podbudowywaniu naszego codziennego szczęścia.
A więc już wiecie, jaki materiał otrzymacie od Basi jako ten materiał dodatkowy dla naszych klubowiczów. Ja jeszcze nie zdradzę swojego materiału. Mogę jedynie Wam powiedzieć, że planuję zorganizować też takie spotkania z Wami na żywo w formie takiego live'a, gdzie będziecie mogli zadawać pytanie i to będą takie spotkania cykliczne, które będziemy organizować właśnie dla naszych klubowiczów. Ale też klub i nasza platforma, na której będziecie, będzie takim miejscem do dyskusji, bo wiem, że wiele osób nie pisze komentarzy na YouTubie, po prostu to jest wszystko tak szeroko dostępne i że potrzebujemy takiego bardziej kameralnego grona. A to, że wybraliśmy Klub Przyjaciół Psychologii jako klub osób, które chcą cieszyć się życiem, chcą rozwijać się, to możecie być pewni, że w tym klubie będą osoby, które będą Was wspierać, a nigdy nie będą to osoby, które będą podcinać Wam skrzydła, bo myślę, że taka osoba nie miałaby chęci do tego, żeby dołączyć do takiego klubu i dlatego tworząc to kameralne grono, chcemy Wam umożliwić tę dyskusję. Nie tylko z nami, jako z twórcami tej platformy, ale też z Wami między sobą. No bo Wy często wymieniacie się historiami, różnymi opowieściami, różnymi strategiami na radzenie sobie w różnych sytuacjach życiowych. Dlatego to będzie miejsce, gdzie te dyskusje na pewno będą bezpieczne, ciekawe i w takiej pozytywnej atmosferze.
Ja na koniec jeszcze mam takie przemyślenie, że cały pomysł kawy jest taką bardzo ładną klamrą kompozycyjną, bo też na początku w ogóle Twoje logo było związane z kawą, bo tak jak kawa na wynos, psychologia na wynos, tutaj cała ta gra słów była trochę właśnie oparta o kawę i takie konsumowanie tej wiedzy trochę właśnie w takiej pigułkowej formie, jak malutka szklaneczka espresso. Właśnie dlatego podoba mi się pomysł z naszą kawą, że to wszystko się łączy i jest taką bardzo ładną klamrą i taką spójną kompozycją.
Tak, ja też od razu sobie skojarzyłem to stare logo i myślę, że osoby, które znają mnie od jakiegoś czasu, jeszcze te początki kanału, to widzą jeszcze tą filiżaneczkę. Psychologia na wynos, kawa, która będzie z Wami, która jest naszym symbolem, biletem wstępu. Pamiętajcie i pewnie czujecie, że ta idea klubu dopiero powstaje. Ona powstała w naszych głowach, stworzyliśmy kawę, dopiero Wam o niej teraz mówimy, kiedy ona już jest namacalna, kiedy możemy Wam ją wysłać, bo nie chcieliśmy mówić o całym procesie, tak jakby o tych wybieraniach kolorów i tak dalej. To był nasz proces, który był naszym marzeniem, ale teraz zapraszamy Was do tego świata, bo ten świat jest realny. Tą kawę mamy, możemy Wam wysłać, ale też czujecie na pewno, że ten klub to jest taka idea, która będzie się zmieniać. Ona będzie się zmieniać pod wpływem tych osób, które do nas dołączą, które nas zainspirują. Te osoby, które będą z nami w klubie, na pewno będą miały ogromny wpływ na to, jakie tematy będziemy poruszać, jakie materiały dodatkowe będą robić, a na pewno też będziemy robić różne inicjatywy związane właśnie z psychologią, z rozwojem osobistym, ale przede wszystkim z tym, żeby cieszyć się życiem. I bardzo się cieszę również, że mogłem z Tobą nagrać dzisiaj ten materiał, <laughs> że to nasze małe marzenie, wspólne marzenie w końcu stało się rzeczywistością i teraz, że możemy zaprosić Was do tego świata, świata, który nazwaliśmy Klub Przyjaciół Psychologii. Pamiętajcie, że ta kawa jest dostępna tylko i wyłącznie dla naszych klubowiczów. I to klubowicze zawsze będą mogli w pierwszej kolejności zamówić naszą kawę, a więc będzie to ciekawy taki mechanizm, który pokazuje, że jeżeli nasi klubowicze zamówią całe zamówienie naszej kawy, no to nie będziemy mogli dołączyć nowych klubowiczów, a więc warto być z nami, ponieważ zawsze macie w pierwszej kolejności dostęp do naszej kawy, ale przede wszystkim dostęp do tego, że macie z nami kontakt, macie te materiały i po prostu dajecie sobie sami znać, że jesteście osobami, które chcą cieszyć się życiem, a niech ta kawa Wam o tym przypomina, niech Klub Przyjaciół Psychologii Wam o tym przypomina, że po prostu zawsze warto podnosić jakość swojego życia, bo po prostu trzeba cieszyć się życiem. Tak jak mówiłem na jednym z ostatnich materiałów, jeżeli jesteśmy szczęśliwi, to mamy bardzo wiele marzeń, wiele pomysłów i mam nadzieję, że do tego właśnie Was zainspirowaliśmy. A więc na ten moment to już wszystko. Mam nadzieję, że zobaczymy się w Klubie Przyjaciół Psychologii. Basia już zdradziła, jaki będzie dla Was miała materiał. Myślę, że ten materiał Was zainteresuje. Także trzymajcie się i do zobaczenia w klubie. Cześć!
Cześć!